Teatrzyk Zielone Oko. Srebrna gwiazda.
Drogi Watsonie, obawiam się, że będę musiał wyjechać na kilka dni
Słucham cię? Och, wyjechać, no, a dokąd?
do King's Pyland w Dartmoor.
A, ach, wiem, wiem, wiem. Chodzi o tajemnicze zniknięcie faworyta wyścigu o Puchar Wessexu i morderstwo jego trenera. O, to rzeczywiście nadzwyczajna sprawa. Bardzo bym chciał ci towarzyszyć, oczywiście, jeśli nie będę ci przeszkadzał.
Ależ, Watsonie, będzie to dla mnie prawdziwa przyjemność.
Mm.
Wydaje mi się, że nawet nie stracisz czasu, ponieważ pewne szczegóły tej historii czynią ją naprawdę niezwykłą. No, a teraz musimy się śpieszyć. Zostało nam akurat tyle czasu, by zdążyć na pociąg odchodzący z dworca Paddington. Po drodze opowiem ci, co wiem o tej sprawie. Aha, byłbym ci bardzo wdzięczny, Watsonie, gdybyś zechciał wziąć ze sobą lornetę polową.
Słucham? Oczywiście.
Mhm, dobrze jedziemy. Szybkość nasza wynosi w tej chwili pięćdziesiąt trzy i pół mili na godzinę.
Ech, ja nie patrzyłem na słupy milowe.
Ja też nie, Watsonie, ale słupy telegraficzne stoją na tej trasie co sześćdziesiąt yardów. <laughs> Prosty rachunek.
Holmesie.
Aha, co wiesz o zabójstwie Johna Strakera i o zniknięciu pięknej klaczy Srebrnej Gwiazdy?
No tylko to, co przeczytałem w kilku gazetach.
Tak. Jest to jeden z tych wypadków, kiedy sztuka rozumowania przydaje się bardziej niż zdobycie nowych danych. Tragedia ta jest tak niezwykła i dotknęła tak wiele osób, że w tej chwili cierpimy na nadmiar domysłów i hipotez.
Hmm.
Największą trudnością będzie obecnie oddzielenie gołych faktów od upiększeń obserwatorów i reporterów. Wtedy dopiero, opierając się już na mocnej podstawie, będziemy musieli zastanowić się, jakie są główne punkty tej tajemniczej historii i jakie wyciągnąć yy, wnioski, Watsonie. Tak.
We wtorek wieczorem otrzymałem telegram od pułkownika Rossa, który jest właścicielem konia, i od inspektora Gregory'ego, który prowadzi dochodzenie. Zapraszają mnie do współpracy.
Przepraszam cię, przepraszam cię. Powiedziałeś we wtorek wieczorem, a dziś mamy czwartek.
Tak?
To czemu nie pojechałeś wczoraj?
Ponieważ, mój drogi, popełniłem błąd, co zdarza mi się częściej niż można by sądzić, znając mnie tylko z twoich pamiętników.
Ty? O drogi Holmesie.
Nie mogłem po prostu uwierzyć, że najlepszy koń w Anglii może tak długo pozostawać w ukryciu, zwłaszcza w tak rzadko zamieszkanej okolicy jak północna część Dartmoor.
Hmm.
<laughs> Wczoraj po prostu oczekiwałem wiadomości, że już znaleziono złodzieja, który jest jednocześnie mordercą Johna Strakera.
Aha.
Kiedy jednak minął cały dzień i nie otrzymałem żadnej wiadomości oprócz tej o aresztowaniu Fitzroya Simpsona, zrozumiałem, że nadszedł czas, bym i ja wziął udział w śledztwie.
Tak, tak, ja wiem, wiem, wiem.
Mimo opóźnienia nie sądzę, by ten dzień był stracony.
A czy to znaczy, że masz już swoją wersję wypadku?
Nie. Nie, ale znam już zasadnicze fakty. Wyliczę ci je, ponieważ nic tak nie pomaga w rozjaśnieniu zagmatwanej sprawy, jak opowiedzenie jej komuś.
No słucham z niecierpliwością.
Otóż, drogi Watsonie, Srebrna Gwiazda pochodzi z doskonałego rodu i jest koniem równie znakomitym, jak jej świetni przodkowie. Ma obecnie pięć lat i jak dotąd nigdy nie przegrała żadnego biegu.
Co ty powiesz?
Tak. Do dnia zniknięcia była faworytem gonitwy o nagrodę Wessexu, a zakłady na nią stały o trzy do jednego.
Hmm.
Stawiano na nią olbrzymie sumy. To też łatwo zrozumieć, że znalazłoby się wiele osób, którym byłoby na rękę, gdyby Srebrna Gwiazda nie stanęła na starcie w przyszły wtorek.
No oczywiście.
Tak. W stajni pułkownika doskonale zdawano sobie z tego sprawę. Klacz została otoczona specjalną opieką. Trener Straker był zatrudniony u pułkownika przez pięć lat w charakterze dżokeja, a gdy przybrał <laughs> zbytnio na wadze, został trenerem. Był nim przez ostatnie siedem lat. Zawsze był uczciwy i pełen zapału. Do pomocy miał mm, trzech chłopców stajennych. Jeden z tych chłopców czuwał całą noc w stajni na dole, dwaj pozostali zaś spali tam na strychu. Wszyscy trzej Watsonie mają jak najlepszą opinię. John Straker mieszkał razem z żoną w małym domku oddalonym o około dwustu metrów od stajni. W odległości około pół mili na północ yy, znajduje się kilka willi, a po przeciwnej stronie w odległości dwóch mil stajnie wyścigowe Capleton, które należą do lorda Backwatera.
Poza tym okolica jest zupełnie dzika i odludna.
No tak, no to w takiej okolicy każdy obcy wzbudziłby od razu zainteresowanie.
O właśnie, właśnie. Właśnie, posłuchaj dalej. Tego wieczora, po zwykłym wieczornym treningu, klacz napojono i o dziewiątej zamknięto w stajni. Dwóch stajennych poszło do domu Strakera na kolację. Trzeciego, Neda Huntera, pozostawiono na straż.
I co, no i?
Kilka minut po dziewiątej Edith Baxter, służąca, przyniosła czuwającemu chłopcu kolację. Baraninę w, w potrawce. Hmm. Niedaleko stajni spotkała młodego mężczyznę, zachowującego się bardzo nerwowo. Powiedział, że zabłądził i pytał ją, gdzie się znajduje.
Oho!
Tak. Gdy dowiedział się, że jest niedaleko stajni King's Pyland, wyraźnie się ucieszył i zaczął wypytywać o formę Srebrnej Gwiazdy. Nie otrzymawszy odpowiedzi, Watsonie poszedł za dziewczyną.
No i co, i co?
Watsonie usiłował dowiedzieć się szczegółów na temat klaczy od stajennego.
A,
Tak. Ten, oburzony indagacją, zagroził nieznajomemu, że poszczuje go psem, a gdy to nie pomogło, odwiązał psa i ruszył za intruzem.
A czy wybiegając zostawił drzwi otwarte?
<laughs> Brawo, Watsonie, brawo.
Dziękuję.
Ja też wysłałem wczoraj depeszę do Dartmooru z tym pytaniem. Chłopiec zamknął drzwi na klucz.
A okna?
W stajni było tylko jedno otwarte okno, ale zbyt małe, by mógł się przez nie przycisnąć mężczyzna. Tajemniczy nieznajomy ulotnił się szybko, Watsonie.
A Hunter?
Tak, Hunter, Hunter, Hunter wrócił do stajni, zaczekał na przybycie swoich kolegów i dał znać trenerowi o zajściu.
Hunter?
Strakera zaniepokoił ten meldunek, chociaż jeszcze nie był w stanie domyślić się prawdziwej przyczyny tej wizyty.
No a skąd ty o tym wiesz?
<laughs> Watsonie. Jego żona zeznała, że tej nocy obudził się o pierwszej i poszedł do stajni, by sprawdzić, czy wszystko w porządku.
Hmm.
Pani Straker zasnęła zaraz potem i obudziła się o siódmej. Gdy stwierdziła, że mąż jeszcze nie wrócił, ubrała się i wyszła do stajni. Drzwi były otwarte. Wewnątrz spał twardym snem Hunter. No, nie mogła się go dobudzić. Męża nigdzie nie było, a boks klaczy był pusty.
Hmm.
Zbudziła dwóch pozostałych chłopców, którzy też mocno spali, i razem z nimi udała się na poszukiwania. Z początku przypuszczali, że Straker po prostu wziął konia na poranny spacer. Kiedy jednak weszli na pobliski wzgórek, ujrzeli płaszcz Strakera wiszący na krzaku. Podbiegli bliżej. Pod krzakiem na ziemi, w niewielkim wgłębieniu leżał Straker. Głowę miał straszliwie strzaskaną uderzeniem jakiegoś ciężkiego przedmiotu. Na udzie widniała głęboka rana zadana bardzo e, ostrym narzędziem.
Straszne.
No było jasne, że Straker przed śmiercią stoczył ciężką walkę z napastnikiem lub napastnikami, hmm. ponieważ w prawej dłoni ściskał zakrwawiony nóż, a w lewej strzęp czerwono-czarnego krawata, identycznego z tym, który poprzedniego wieczora służąca widziała na szyi tajemniczego nieznajomego.
Aha!
Później Hunter również zidentyfikował strzępki krawata, a srebrna gwiazda zniknęła. I choć za znalezienie wyznaczono wysoką nagrodę i wiele osób brało udział w poszukiwaniach, niestety nie natrafiono na jej ślad. To. Analiza resztek kolacji Huntera wykazała, że znajdowało się tam sproszkowane opium. Pozostali po zjedzeniu tej samej potrawy nie odczuli żadnych skutków.
To widocznie nieznajomy, korzystając z ciemności i nieuwagi służącej, wsypał do potrawki opium.
Tak, tak, być może. Aha. A, natychmiast po przybyciu na miejsce inspektor Gregor, który prowadzi śledztwo, odnalazł i aresztował człowieka, na którego przede wszystkim padło podejrzenie. Był to mieszkający w sąsiedztwie Fitzroy Simpson, który po straceniu całego majątku na wyścigach zajmował się bukmacherstwem.
Mhm.
Poza tym Simpson przyjął zakłady na sumę pięciu tysięcy. Po aresztowaniu zeznał, iż odwiedził Dartmoor w nadziei uzyskania informacji o Srebrnej Gwieździe. Oświadczył też, że nie żywił żadnych złych zamiarów. <laughs> Gdy pokazano mu strzępki czerwono-czarnego krawata, zbladł Watsonie, nie był w stanie powiedzieć policji, w jaki sposób <laughs> znalazły się one w dłoni zamordowanego. A, Simpson miał przy sobie laskę z ołowianą gałką.
O!
Tak, ta laska mogła być narzędziem zbrodni. Z drugiej jednak strony na ciele Simpsona nie znaleziono żadnej rany, chociaż zakrwawiony nóż Strakera wskazywał, że przynajmniej jeden z napastników musiał odnieść rany. Mm, no i to wszystko.
Holmesie, Holmesie, a czy nie jest to możliwe, że ranę na udzie Straker zadał sobie sam w konwulsjach, które następują nieraz po uszkodzeniach mózgu?
No to bardzo prawdopodobne,
No, co o tym sądzi policja?
że Simpson wsypał narkotyk do potrawki. Potem kluczem, który nie wiadomo skąd posiadał, otworzył drzwi stajni i uprowadził klacz.
Aha.
Po drodze natknął się na Strakera i zamordował go, a spłoszona klacz uciekła w czasie walki i zapewne błąka się gdzieś po okolicy. Przyznasz, że ten tok rozumowania jest daleki od doskonałości. Sądzę jednak, że inne warianty są jeszcze gorsze. No, ale niedługo, zdaje się, dojeżdżamy.
O, cieszę się, że panowie przyjechali. Niestety sprawa nie ruszyła z miejsca. Przedstawiam panom właściciela stajni, pułkownika Rossa.
Przyjechaliśmy na stację powozem. Zapewne chcieliby panowie przed zapadnięciem zmroku obejrzeć miejsce zbrodni. Gotów jestem udzielić panom jak najdalej idącej pomocy, byleby tylko schwytać mordercę nieszczęsnego Strakera, no i odnaleźć klacz.
Szczerze mówiąc, jestem pewien, że Simpson jest winny. Z drugiej jednak strony nauczył mnie pan, panie Holmes, ostrożności w formułowaniu oskarżeń i zdaję sobie sprawę, że mm, może tu wchodzić w rachubę nadzwyczajny zbieg okoliczności.
Poza tym jest jeszcze inna ewentualność. Odnaleziono ślady świadczące, że niedaleko miejsca zbrodni obozowała grupa cyganów. Simpson mógł działać w porozumieniu z nimi.
Tak, tak, ale jest jeszcze inna możliwość. Słyszałem, że niedaleko stąd znajduje się konkurencyjna stajnia. Może oni mają coś wspólnego z tą sprawą?
No właśnie, to jest myśl.
Wiadomo, że Silas Brown, trener tamtej stajni, nie był przyjacielem Strakera. Jak i to, że postawił na swojego konia duże zakłady. Przeszukaliśmy stajnię Browna bardzo dokładnie i nie znaleźliśmy nic, co by miało związek z tą sprawą.
Ani nic, co by wskazywało na powiązanie Simpsona z Brownem.
Ano nic. O, jesteśmy na miejscu, panowie. Panie Holmes, wysiadamy.
Słucham? A, przepraszam, zamyśliłem się.
Proszę bardzo. Czy chciałby pan obejrzeć miejsce zbrodni?
Nie, nie, wolałbym na razie zbadać parę szczegółów tutaj. Czy zabrano już ciało Strakera?
Nie, nie, jest na piętrze. Jutro odbędzie się sekcja.
Hmm. Inspektorze, czy tak? Zbadał pan zawartość kieszeni ofiary?
Yy, tak, naturalnie. Wszystkie przedmioty leżą na stole w salonie.
Mhm. Chciałbym je obejrzeć.
A proszę bardzo. Yy, proszę, panie Holmes. Yy, oto jest wszystko.
Pudełko zapałek, ogarek świecy, fajka, zegarek. Watsonie, przypatrz się temu. Dziwny nóż, prawda?
To nie jest nóż, tylko skalpel do usuwania katarakty. Dlatego ma takie cienkie ostrze.
Mhm. No to ciekawe. Delikatne ostrze przeznaczone do bardzo precyzyjnych zabiegów. Dziwne.
Żona Strakera twierdzi, że nóż leżał od kilku dni na toalecie i że mąż, wychodząc wówczas, zabrał go ze sobą.
Broń to kiepska, ale może jedyna, jaką miał pod ręką.
Możliwe. A teraz co pan powie o tych papierach?
Yy, trzy to rachunki za siano, a o, ten to instrukcja od pułkownika Rossa.
A ten?
A, to rachunek od krawcowej z Bond Street, wystawiony na nazwisko Williama Derbyshire. Pani Straker twierdzi, że Derbyshire to przyjaciel jej męża i że czasem przychodziły dla niego listy pod ich adresem.
Hm. Pani Derbyshire ma dosyć kosztowne upodobania. Dwadzieścia dwie Gwineje za suknię to bardzo dużo. No to teraz możemy iść na miejsce zbrodni.
Proszę.
Inspektorze, czy znalazł już pan zabójców mego męża?
Nie, proszę pani, ale dziś przybył z Londynu pan Holmes, aby nam pomóc. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, by odnaleźć sprawcę zbrodni.
Pani Straker. Miałem przyjemność widzieć panią niedawno na przyjęciu w Plymouth.
Myli się pan.
Niesłychane. Mógłbym przysiąc, że to była pani. Miała pani na sobie suknię błękitną z przybraniem ze strusich piór.
Nigdy nie miałam takiej sukni.
<laughs> To zmienia postać rzeczy. Przepraszam, idziemy, Watsonie.
O, tu znaleziono ciało Strakera.
Czy owej nocy był wiatr?
A nie, nie, tylko silny deszcz.
A więc płaszcz nie mógł być zwiany na krzak przez wiatr, tylko położono go na nim.
Tak, tak.
To bardzo ciekawe. Czy dużo znaleziono śladów?
Tak, rozłożyłem matę, żeby ich nie zatrzeć.
Wspaniale.
Mam tu w torbie but Strakera, pantofel Simpsona <laughs> i podkowę Srebrnej Gwiazdy.
Mhm. Inspektorze, pan po prostu <laughs> przechodzi samego siebie. Popatrzymy. O, a to co?
Tak? A y, nie spostrzegłem tej wypalonej zapałki. Wygląda jak kawałek zabłoconego patyka. Jak pan ją dostrzegł?
Ja po prostu jej szukałem.
Jak to szukał jej pan?
Tak, myślałem, że powinna tu być. A co, co jest tam dalej?
A... Nie, tam nie znajdzie pan niczego. Przeszukałem teren bardzo dokładnie w promieniu stu yardów.
Ależ ja nie szukam śladów tam, gdzie pan już robił poszukiwania. Byłoby to dużym nietaktem. Po prostu rozglądam się po okolicy.
Inspektorze Gregor, chciałbym, aby pan wrócił ze mną do domu. Muszę się pana poradzić w kilku sprawach. Wydaje mi się, że powinienem zawczasu wycofać konia z wyścigów.
Nie, niech pan tego nie robi. Proszę na razie zostawić wszystko tak, jak jest.
Jestem panu wdzięczny za radę, ale muszę liczyć się z faktami. Będziemy w domu Strakera. Chodźmy, inspektorze.
No, Watsonie, nareszcie mamy spokój. Wiesz, co myślę? Że na razie nie będziemy zajmować się pytaniem, kto zabił Strakera. Musimy natomiast znaleźć konia. Koń, jak ci, Watsonie, wiadomo, jest zwierzęciem towarzyskim. Pozostawiony tu mógł pójść albo do swojej stajni, albo do Capleton.
A cyganie?
O, nie kradliby go. Wiedzą, że nikt by go od nich nie kupił, to jest jasne.
No więc, no więc, no więc gdzie się podział? No stajnię w Capleton dokładnie przeszukano.
No ale mówiłem ci, Watsonie, że musi być albo w King's Pyland, albo w Capleton.
No ale...
Nie ma go w King's Pyland, wobec tego jest w Capleton.
Ale mówiłem...
<laughs> Przyjmijmy na razie tę hipotezę. Musimy dokładnie obejrzeć wszystkie zagłębienia gruntu. W poniedziałkowy wieczór padał deszcz, jak pamiętasz. Grunt był wilgotny, więc powinny znaleźć się jakieś ślady. O, mm.
Holmesie! Holmesie! Jest! Jest ślad konia!
Tak, tak. To jest ślad Srebrnej Gwiazdy. Pójdźmy tym śladem. Szczerze mówiąc, wiem, gdzie nas zaprowadzi.
Patrz, patrz! Następne ślady! O! O! Widać już stajnię Capleton.
Hej, to jest prywatny teren. Proszę stąd natychmiast wyjść!
Szukam pana szefa, trenera Silsa Browna. Czy orientuje się pan, gdzie mógłbym go spotkać? Aha.
Wychodzi na prowadzenie Srebrna Gwiazda! Prowadzi! Wygrała! O, o sześć długości.
Nic nie rozumiem. Czy nie za długo trzyma pan wszystko w tajemnicy, panie Holmes?
Ma pan rację. Zaraz panu wszystko powiem. Chodźmy do zagrody dla koni.
Chodźmy.
Oto pański koń. Wystarczy wytrzeć mu łeb i nogę spirytusem, a rozpozna pan Srebrną Gwiazdę.
Tak. Tak. Teraz ją poznaję. On mnie zadziwia.
Znalazłem, panie pułkowniku, klacz i pozwoliłem sobie puścić ją na wyścigach w takim stanie, w jakim ją znalazłem.
Pan jest cudotwórcą. Koń jest w doskonałej formie. Winienem panu tysiąckrotne przeprosiny, że zwątpiłem w pański talent. Gdyby pan jeszcze znalazł mordercę Strakera, tak, to wdzięczność moja nie miałaby granic.
Już go mam.
Gdzie?
Tu. Stoi za mną.
Wiem, ile panu zawdzięczam, ale nie pozwolę kpić z siebie.
Ale zapewniam pana, że mówię poważnie. Prawdziwym mordercą jest koń.
Koń?
Tak, koń. Działał we własnej obronie. John Straker nie zasługiwał na pańskie zaufanie. To była trudna sprawa. Największą trudnością było oddzielenie poszlak ważnych od tych <laughs> nieistotnych. Gdy zdałem sobie sprawę z ogromnego znaczenia baraniej potrawki, <laughs> wiedziałem już wszystko.
Potrawki? Ja nic nie rozumiem.
To pierwsza ważna poszlaka. Smak sproszkowanego opium jest łatwy do zauważenia. Natomiast dodany do potrawki barani jest trudny do wykrycia. Simpson, obcy człowiek, nie mógł wpłynąć na wybór menu i zbyt nieprawdopodobnym wydał się zbieg okoliczności, że Simpson zjawił się w stajni ze sproszkowanym opium akurat wtedy, gdy na kolację podano potrawę świetnie maskującą smak narkotyku. W ten sposób wyłączyłem Simpsona ze śledztwa. Tylko Straker i jego żona mogli zarządzić przygotowanie tej właśnie potrawy, bo za tym zachowanie się psa. Nie szczekał, a więc ktoś, kto wyprowadzał konia, był domownikiem. No, byłem już pewny, że to Straker uśpił stajennego i wyprowadził konia. Nie wiedziałem tylko po co. I wtedy zająłem się kieszeniami zmarłego. Znalazłem w nich niezwykły nóż. Był to, jak powiedział doktor Watson, delikatny skalpel do usuwania katarakty. I wtedy zrozumiałem. Pan, panie pułkowniku, wie, że można naciąć ścięgna na nodze konia, nie zostawiając najmniejszego śladu.
Tak.
W ten sposób zoperowany koń zaczyna kuleć dopiero po pewnym czasie, co przypisuje się zwykle reumatyzmowi albo przetrenowaniu, ale nigdy ludzkiemu łajdactwu.
A, to łotr.
Wiemy już, po co Straker wyprowadził konia. Brżenie ranionej klaczy nie obudziło stajennych śpiących na górze.
A, więc po to były mu potrzebne zapałki i świeca.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście. Ale przeglądając zawartość kieszeni zmarłego, znalazłem także motywy przestępstwa. Ludzie nie noszą przy sobie cudzych rachunków. Wysnułem wniosek, że Straker prowadzi podwójne życie. Rodzaj rachunku świadczy, że była w to zamieszana kobieta o kosztownym guście. Gdy pani Straker powiedziała, że nigdy nie miała niebieskiej sukni z przybraniem ze strusich piór, poszedłem do krawcowej ze zdjęciem Strakera. Ów mityczny pan Derbyshire to właśnie Straker. Przychodził tam ze swoją kochanką. Wtedy wszystko stało się jasne. To Straker wyprowadził konia ze stajni, zapalił zapałkę i szykował się do operacji.
Zdjął płaszcz, przewiązał nogę konia znalezionym krawatem Simpsona. Okazało się, że Simpson rzeczywiście zgubił tej nocy krawat w czasie ucieczki. Przestraszony koń gwałtownie wyrwał się i uderzył Strakera prosto w skroń. Straker, padając, wbił sobie skalpel w udo. Zastanawiałem się też, czy tak przebiegły człowiek jak Straker nie wypróbował skuteczności zabiegu przecięcia ścięgna na innym zwierzęciu. Gdy dowiedziałem się, że owce kulały, o wszystko było jasne.
To nadzwyczajne. Jakby pan przy tym był. A gdzie był koń?
Uciekł, błąkał się, aż wreszcie ktoś się nim zaopiekował. Musimy mu to wybaczyć. I to wszystko. No, ale na nas już czas. Musimy obstawić następną gonitwę. Może znów dopisze nam szczęście. Mój przyjaciel Watson bardzo lubi hazard.
Ależ Holmesie.
Teatrzyk Zielone Oko przedstawił słuchowisko Srebrna Gwiazda według opowiadania Arthura Conan Doyle'a. Przekład Jerzego Działaka. Adaptacja Roberta Długoborskiego. Podajemy obsadę. Sherlock Holmes Piotr Fronczewski, doktor Watson Jerzy Tkaczyk, pułkownik Ross Włodzimierz Bednarski, inspektor Gregor Stefan Knothe.